Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie w gościnnej i słonecznej Bydgoszczy. Jest mi ogromnie miło, że ta uroczystość odbywa się właśnie w naszym mieście i możemy gościć w Bydgoszczy pana Jurka Owsiaka wraz ze współpracownikami oraz wszystkich Państwa strażaków z Ochotniczych Straży Pożarnych z całej Polski. Bardzo gorąco Państwa witam. Jednocześnie pragnę przekazać bardzo serdeczne i ciepłe pozdrowienia od prezydenta miasta Bydgoszczy, który tylko dlatego, że jest daleko stąd na urlopie, nie ma go dzisiaj tutaj z nami. Drodzy Państwo, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to moim zdaniem i myślę, że wielu z Państwa prawdziwy fenomen, idea, wokół której pan Jurek Owsiak gromadzi, jednoczy miliony Polaków od wielu lat. Jest to już nasza polska tradycja i nasze polskie dobro, o które powinniśmy dbać. Miasto Bydgoszcz również aktywnie włącza się w finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Oprócz wielu wydarzeń, które co roku się odbywają, w tym roku Bydgoszcz zrobiła jeden krok dalej. Pojechaliśmy wspólnie z zespołem ROAN, z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy do Chin, do Szanghaju i do miasta partnerskiego Bydgoszczy Ningbo. Już dziś deklaruję, że za rok pojedziemy znowu realizować to z jeszcze większym rozmachem. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie inicjatywy Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Życzę Państwu dalszych sukcesów, różnych inicjatyw oraz życzliwości i takiej dobrej, życzliwej atmosfery wokół Waszych działań. A wszystkim strażakom życzę, aby ten sprzęt, który dzisiaj otrzymacie, służył Wam jak najlepiej, abyście działali szybciej, skuteczniej, lepiej.
Ufundowanego przez Fundację od Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Jeszcze przed wami, ponieważ dzisiaj w Polsce także mamy alert. Dzisiaj w Polsce także są osoby, są ludzie, którzy korzystają z waszej pomocy. To wy pierwsi także wczoraj tej pomocy udzielaliście. To wy pierwsi byliście w tych miejscach, gdzie znowu wichura, gdzie ludzie czekają na waszą pomoc. Przyjaciele moi do mnie pisali, ja z okolic Kostrzyna, że to wy pierwsi przyjechaliście, aby udrażniać drogi, aby uruchamiać wasze urządzenia, które pomagają w życiu. Bardzo wam za to dziękujemy. Bardzo, bardzo wam za to dziękujemy i po raz kolejny chcemy te dary wam wręczyć. Dary, które kupiliśmy natychmiast, kiedy zobaczyliśmy, co wy robicie. To nie są pieniądze pochodzące ze zbiórki, to są pieniądze pochodzące od darczyńców, pieniądze, które są na naszym koncie, które przez cały rok te pieniądze zbieramy. I nawet 5 minut nie wahaliśmy się, aby przeznaczyć je dla was, aby kupić wam sprzęt, który używacie, który jest zużyty. Zapytaliśmy kilkanaście Jednostek waszej straży, te, które tworzyły ten cały sztab kryzysowy, o jaki sprzęt chodzi. Zapytaliśmy ich także, komu ten sprzęt mamy wręczyć. Mamy jeszcze zgłoszenia, zamknęliśmy tę listę, a więc jeszcze kilkanaście jednostek taki sprzęt otrzyma. Było to robione bardzo szybko, ale chcieliśmy zadziałać jak najszybciej. Chcieliśmy, aby ten sprzęt już u was był. Żeby to nie było obietnice, tylko żeby to był konkret. I ten konkret stoi przed wami. Ten konkret zaraz pojedzie do waszych straży pożarnych, będzie razem z wami pracował, a ja ze swojej strony i ze strony całej fundacji, myślę, że wszystkich Polaków, dziękujemy wam bardzo. Fantastycznie, że jesteście z ludźmi, że tworzycie tę jedność obywatelską, bo na społeczeństwie obywatelskim polega każdy kraj. Jeżeli będziemy jako obywatele, my czuli, że to robimy dla naszej społeczności, rozumiemy ją, wiemy, o co chodzi, wtedy możemy nie bać się najróżniejszych rzeczy, chociażby kataklizmów, bo wtedy my, czyli wy pierwsi stajecie, żeby pomagać, żeby się troszczyć o innych, o siebie, właśnie w tych społeczeństwach obywatelskich. Bardzo wam dziękujemy. Dzisiaj także będę miał przyjemność podpisać z panem prezesem nasze porozumienie. Rozmawialiśmy o tym kilka tygodni temu w siedzibie w Warszawie. Chcemy, abyście razem z nami pomagali nam w nauce pierwszej pomocy. Tutaj przed sceną są dzieci z bydgoskich szkół, ale takich dzieci jest ponad 12 tysięcy szkół w całej Polsce. Od kilku lat nieskutecznie pukamy do Ministerstwa Oświaty i poprzedniego, i dzisiejszego, aby to był przedmiot obligatoryjny. Uczymy dzieci pierwszej pomocy. Ostatnio na pewno słyszeliście o tym, o dzielnej Ani, która uratowała swoją, już nawet nie wiem, czy to była siostrzyczka, czy siostra, tak? Brat, braciszka, który się na jej oczach urodził. I ona wiedziała, co zrobić. Dlatego, bo uczymy dzieci w szkołach podstawowych, jak mają się zachować, jak mają wezwać pomoc, jak ten łańcuch przeżycia mają opanować. Tu przed sceną teraz pokazujemy to, co robią dzieci w każdej szkole w Polsce, co mają robić, a w Bydgoszczy też to robią. Uczą się resuscytacji krążeniowo-oddechowej. 16 za 10 dni będziemy po raz kolejny bili rekord świata, a więc będziemy chcieli, aby przez pół godziny, także abyście wy nam w tym pomogli. I dzisiaj część jednostek taki sprzęt otrzymuje. Fantomy, bo uczycie. Chcemy, żebyście byli w polskich szkołach, żebyście przyjeżdżali tam. My wysyłamy tam swoich instruktorów, a wy żebyście potem sprawdzili, żebyście dzieciaki uczyli przez cały czas. One są zachwycone waszymi mundurami, wami samymi, waszym sprzętem. I my dzięki temu uczymy już od 12 lat. Ponad 2 miliony 600 tysięcy dzieci polskich zna te zasady. I będziemy cały czas pukali do Ministerstwa Oświaty, żeby był to przedmiot niedodatkowy. 37 godzin w ciągu 3 lat. 37 godzin lekcyjnych. Wystarczy, żeby te dzieci się nauczyły. A więc chcemy, żebyście nam pomogli. Chcemy, żebyście byli z nami podczas finału.
Bardzo przepraszamy was, że nie pozwolono wam być w tym roku na przystanku Woodstock. Bardzo przepraszamy, nie rozumiemy. Stąd taka decyzja. Zawsze byliście. Ochotnicza Straż Pożarna razem z państwową świetnie sobie dawała radę. Pomagaliście nam fantastycznie. A w tym roku nawet Straż Niemiecka nie dostała zaproszenia. Przepraszam za to. Chociaż nie mam z tym nic wspólnego. Chcę, żebyście nam pomagali na przystanku Woodstock. Chcę, żebyście byli na finale. Państwowa Straż Pożarna zrezygnowała z finału. Chcemy, żeby wasze samochody stały podczas kiedy jest finał. Żebyście wy byli, bo jesteście razem z nami. Bo tworzymy dzięki temu najpiękniejszą orkiestrę świata. Była dzisiaj nominowana do pokojowej Nagrody Nobla i ta nominacja już jest największą nagrodą. Nic więcej nie chcemy. Mogliśmy całemu światu mówić o tym, co razem robimy. My Polacy, razem z wami. Chcemy także was wspierać w waszych wspaniałych Florianach. Chcemy, żebyście przy różnych akcjach, które razem robimy dla Polaków, dla nas samych, abyśmy mogli razem to robić. Grajmy do końca świata jeden dzień dłużej. Wyglądacie fantastycznie, pięknie, zawodowo. To jest naprawdę ogromna siła ludzi, profesjonalistów, bo takimi jesteście. I jeszcze raz podkreślam, jesteście pierwszymi zawsze w szeregach, jeżeli się coś dzieje. I to jest fantastyczne. Ukłony dla was ogromne od całej Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. A 16 będziemy mówili, na co będziemy zbierali pieniądze w 26 finale. Liczymy na waszą pomoc, bo to do was wraca. To do was wraca. To są szpitale obok was, to są oddziały, gdzie się także leczycie, czy dbacie o zdrowie swoich najbliższych, bliskich. Bądźcie razem z nami. Dziękuję wam bardzo jeszcze i słońce na to wszystko wyszło. No coś niebywałego. Wszystkie anioły są razem z nami. Panie prezesie, proszę o dwa słowa do wspaniałych ludzi, których tutaj widzę przed sobą.
Panie Jurku, szanowni Państwo, druhny i druhowie, wielkie podziękowanie dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wielkie podziękowanie za ten piękny gest serca dla tych, którzy są rycerzami Floriana i są na miejscu tam, gdzie trzeba natychmiast podejmować działania ratownicze, bo to jest ta istota służby strażackiej. Jeżeli ratownicy są blisko, to mogą w tych pierwszych minutach, w pierwszych godzinach skutecznie udzielić pomocy. Te służby centralne, państwowe przychodzą po godzinach, po dniach ze wsparciem, ale najważniejsze jest, żeby ochotnicy, strażacy mieli dobry sprzęt, dobre wyposażenie i możliwości skutecznego działania. I Wielka Orkiestra te możliwości znakomicie powiększa, poprawia, bo ten sprzęt będzie służył do ratowania drugiego człowieka. I tu proszę, żebyśmy pamiętali wszyscy o tym pięknym powiedzeniu. Jeżeli uratujesz choćby jednego człowieka, to tak jakbyś uratował cały świat. To jest istota działania strażaków, ochotników, którzy ratują człowieka w potrzebie. Podejmujemy również współpracę i Wspólne działania, wsparcie dla pięknego projektu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy Ratujemy i uczymy ratować, bo to jest też bardzo ważne, żeby ludzie od najmłodszych lat rozumieli, znali sposoby ratowania drugiego człowieka. Jak zdarzy się nieszczęście, to nie ma czasu na edukację, na centralne zakupy, na przetargi. Jeżeli tego ratownika nie ma na miejscu, to często po kilku minutach, po kilku godzinach już jest za późno na wszelkie działania. Dlatego to jest piękna inicjatywa i dowód uznania wspólnie tutaj z druhem prezesem Zdzisławem Dąbrowskim, który jest prezesem województwa kujawsko-pomorskiego. Chcemy Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy podziękować, przekazując i honorując orkiestrę naszym najwyższym odznaczeniem założyciela Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Bolesława Chomicza. Bardzo się cieszę na tą współpracę i gratuluję też druhnom i druhom tej pięknej postawy rycerskiej, tego działania, bo jak rozmawiałem tutaj z wami, to właśnie wiele jednostek jeszcze zanim tutaj dzisiaj przyjechaliście, wczoraj wieczorem, w nocy, nawet do pierwszej, drugiej ratowało jeszcze ludzi w potrzebie po tej wichurze, która przeszła wczoraj. Ten sprzęt, jak będzie na miejscu, będzie naprawdę pomagał skutecznemu działaniu Straży Pożarnych. Za to wielkie podziękowania dla Jerzego Owsiaka i dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Dziękuję.
A Ochotniczą Strażą Pożarną, czyli mamy porozumienie, które mówi o tym, że od tej pory 16 tysięcy remiz Ochotniczej Straży Pożarnej będzie także razem z nami uczyło polskie dzieci, między innymi pierwszej pomocy. Będziemy współpracowali ze sobą. Bardzo, bardzo się cieszymy, bo jesteście organizacją, która jest sprawna, która myślę, że do końca będzie zależeć sama od siebie. To wy macie sobą rządzić, to wy macie o sobie stanowić i to wy macie być sobą. Dziękuję bardzo.
Moi drodzy, wy nie wiecie, ale my wiemy, że na tej scenie jest jubilat. Tym jubilatem jest Jurek Owsiak, 18 urodziny dzisiaj. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam! Jurek, jeszcze korzystając z okazji, chiński prezent piękny dla ciebie.
Urodziny to fajna rzecz, ale teraz idziemy ściskać wam dłoń. Od chińskich przyjaciół.
Jesteśmy przedstawicielami drużyny Artego Bydgoszcz. Na co dzień gramy z serduszkiem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Chciałybyśmy w tym specjalnym dniu przekazać tort oraz pamiątkową koszulkę ze specjalnym numerem. Mam nadzieję, że na następnej akcji pan Jurek założy.
Ale już numer będzie inny. Dobra, dziękuję bardzo. Torcik. Proszę bardzo. Dziewczyny, bardzo wam dziękuję. Aż by się chciało rzucić tym tortem.